Dzień dobry wszystkim, z tej strony mówi do was Eonowy i chciałbym was bardzo cieplutko powitać w kolejnym odcinku z gry Kangurek Kao. Mówię tak bardzo dziwnie, a dlategoż, ponieważ przed chwilą próbowałem, że nagranie to mi się język tak poplątał, że szkoda gadać. Tak poplątał, słuchajcie, że ja musiałem, że 2 dni mi zajęło, zanim, słuchajcie, wziąłem łoma, go tutaj, wiecie, musiałem rozkuć, rozplątać, wszystko inne robić i ogólnie, wiecie. <laughs> Tak sprawa się wyglądała. <laughs> Sprawa wyglądała. Tak, a my dzisiaj będziemy kontynuować odcinek, kontynuować nasze przygody w Kangurku Kao. To już będzie 5. poziom i 6. Aha, a na koniec, bo tam jest misiek i podejrzewam, że ten misiek to jest boss. No ale dobra, dwa filmiki na odcinek. Dwa filmiki na odcinek. O nowy. Chłopie. Skup się! Choć raz. 2 poziomy na odcinek robimy. Tak zostało przyjęte i tak będziemy robić. Bossa sobie zostawimy, myślę, na następny odcinek. Tak chyba będzie <laughs> lepiej. Nie, trochę mam Pietra przed tym bossem. <laughs> Dobra, ale bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jeszcze tylko jedną rzecz napomknę. Ten poziom, te domki ze słomą i wiatrak, ta mapa mi się, jak byłem dzieckiem, zawsze z Polską kojarzyła. No wiecie, takie Polską, wiecie, czasów tam średniowiecza, czy nawet mieszka i tak dalej. Dobra, ale bez zbędnego przedłużania lecimy. A i przy okazji tą grafikę, w sensie grafikę, okno powiększyłem pomiędzy nagraniami. Jeszcze ten klimat, ten wiatrak, ta elektryczność też nie będzie, ten deszcz. No to polskie klimaty trochę. A swoją drogą, notabene, ej, ja tego wam nie powiedziałem w poprzednich odcinkach. Gra jest polska, polskiego wydawnictwa, polskiej produkcji, więc cześć i chwała naszym. Nie, co jak co, ale grę naprawdę zrobili świetną. Grę zrobili świetną, tylko no niestety obsługa, w sensie, wiecie, kwestie zręcznościowe, no bolą. Bolą tą grę, ale umówmy się, to były takie czasy, że wszystkie gry takie były, więc nie krytykuj. Aha, tutaj jest bonus. No chyba sobie ktoś jaja robi.
Aha! A ja tak łażę sobie między nimi bez namysłu. A ja to mam rozbijać. Super. Ta gra jest polskiej produkcji. Umówmy się, jak na tamte czasy jest naprawdę super. Super, zresztą z tego co wiem, nawet zrobiła karierę w świecie. A ja swoją karierę właśnie zakończyłem. <laughs> Będziemy się jeszcze pchali? No w sumie żyć trochę mamy, to co nam szkodzi? Tak powiedziałem nowy, potem 5 razy zginął i z 8 żyć robiło mi się 3. <laughs> Nie no, aż tak źle chyba nie będzie. Dobra, 9 mamy żyć. <laughs> Nie, te bonusy naprawdę opłaca się robić. Mimo wszystko. No, dobra, zginiemy. Zginiemy tutaj. Tu już było. Tu już było. Tu już było. Dobra, to chyba spadamy stąd. Chciałem wyjść z portalu, no ale kwiatek okazał się nam być bardziej pomocny. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. No. Pff. Idź. Nie denerwuj. Ogólnie ten poziom chyba był moim ulubionym ze wszystkich. Ha. A jak się tam dostać? Aha. Żeby nie spaść, żeby nie spaść. No. Pamiętałem, że jest tutaj ta ślizgawka. Ej, w ogóle co mnie rozwala. Na górze pada, a na dole jest zimno, śnieg i ślizgawka. To nie powinno być odwrotnie? Tak na logikę?
Stop. Wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Z Harrym Potterem. Z Harrym Potterem Więzień Azkabanu, trzecia część. Tak, jak już napomknąłem o Potterach, Pottery też będziemy tam nagrywać kiedyś. Kiedyś. Kiedy to jeszcze nie wiem. <laughs> W sumie? Wrzesień. A może byśmy od września ruszyli z serią Potterową? Nie głupi pomysł. Co tam sądzicie? Chyba tak zrobimy. Dobra. Drugi poziom. Drugi poziom na tym odcinku i ostatni. Robimy po dwa. A propos tego odcinka następnego, co będzie boss. Gra będzie wygląda, to będzie wyglądała tak. Jak nam szybko pójdzie, będą 3. Jak nam pójdzie trochę gorzej, będzie boss i jeden odcinek. I trudno. Czy tutaj? A, widzicie? Się nie spodziewałem. To mi też jakiś motyw z gry przypomina, ale nie wiem za bardzo z jaki. Czy to się ta... Ja mówisz, że to się rozpada, tak. Jakieś opary. Smrody. Jak coś, to nie ja. To nie są moje smrody. Ja tam nie byłem, ja tam nie napuszczałem. <laughs> Bączków. Aha, dobra. Ja tak myślę, jak mam się teraz cofnąć? Tutaj. Tak przewidzieli. Tak, co nasi, to nasi. Ja tam jestem za tym, żeby wspierać naszych twórców, naszych producentów i tak dalej, bo... No bo umówmy się, bo jak nie my, to kto? No, tak to niestety wygląda, bo jak nie my, to kto?
Więc jak my nie będziemy wspierać naszych producentów, naszych tutaj twórców, no to nikt nie będzie. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby to robić tak, wiecie, że tak powiem, ponad wszystko. Jeśli naprawdę tworzą jakiś taki, wiecie, chłam, chłam, że to do niczego się nadaje, no to wiadomo, bez sensu jest na siłę z tego używać i się tylko męczyć i denerwować, tylko po to, no bo polskie. Tak, to też nie o to chodzi. No, przy okazji umarłem. Umarłem za tą wypowiedź. Przepraszam, takie trochę polityczne, jakby to nazwać, numizmaty, coś takiego mi się załączyły a propos tego, co mówię, i śmierci swojej. I jak pamiętam, <laughs> będzie dodatkowy powód, dla którego mi się to tak skojarzyło, ale to za chwilę wam pokażę, nie będę wam zdradzał. Można i tak. Aha, następna leci. Czyli jednak to tak nie działa do końca, jak ja myślałem. <laughs> Aha. A ty co z tą miotłą? Spadaj pan. W ogóle tak, ta Arktyka, zimno i tak dalej. Wiecie, jakie upały ostatnimi dniami były? Dopiero teraz upały zeszły i mamy trzeci dzień tak brzydki, tak paskudny, przynajmniej ja, że tu szkoda gadać. No ale urlop zacząłem, dlatego. Mówię wam, jakbym nie miał urlopu, to by pogoda była dalej <laughs> upalna, gorąca i w ogóle. Tak, a teraz motyw, dlaczego ta <laughs> śmierci na temat wspierania polskich producentów. O, patrzcie, co my tu mamy, co to za aluzja. <laughs> Sojusz Sowieckich Socjalistycznych Republik. Tak, ku chwale partii. Całe szczęście już nieboszczki. Czy ja to przeżyję? Czy ja tu jeszcze na koniec umrę? Ale ja chcę zebrać, ja chcę po prostu to zebrać. Czy tu nie wyskakujesz? Zacheckpointuję się. Bo nie będę tego przechodził drugi raz. A zebrać chcę. Bo jak ja mówiłem, ja jestem... No.
Ja jestem Jędrul. O, mi się skojarzyło z tymi, z rodziną zastępczą. Tam był ten taki Jędrula, on też był taki chytry na kasę. <laughs> No, ja jestem Jędrula i tyle w temacie. Dobra, dwa poziomy zaliczone, jak mówiłem. No to co? To będzie na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia już niedługo. Na razie. Pa, pa.